Witamy serdecznie. Beata Wojtas.
Oraz Grzegorz Pruszyński. Witamy Państwa z ziemi wielkopolskiej, firma BioLider, naturalnie z Biogen.
Żniwa rzepakowe dobiegają końca, a w wielu regionach praktycznie się już skończyły. Pamiętajcie Państwo, że dzisiaj zastanawiamy się, jak zagospodarować ściernisko, jak przygotować glebę pod rośliny następcze.
Musimy pamiętać o tym, że ściernisko pozostawione jest to rezerwuar wielu chorób, których chcemy się jak najszybciej pozbyć, doprowadzić do jak najszybszego rozkładu resztek pożniwnych i, i, i przyspieszyć możliwie najszybciej mineralizację.
Na resztkach pożniwnych znajdziemy suchą zgniliznę, znajdziemy czerń krzyżowych, ale na such-, z resztek pożniwnych może infekować również werticilioza, a więc choroba, która w ostatnich latach nabiera szczególnego znaczenia w uprawie rzepaku. Resztki pożniwne to także duży zasób składników pokarmowych, które chcielibyśmy jak najszybciej odzyskać i udostępnić roślinom następczym. To również bank pokarmowy dla szkodników glebowych, takich jak choćby rolnice, które żerują na plantacji, na której, zimują na plantacji, na której żerowały w postaci właśnie w stadium gąsienicy.
Proponujemy Państwu zastosowanie preparatu Rewital PRO Plus. Jest to preparat mikro, mikrobiologiczny składający się z wyselekcjonowanych, starannie dobranych mikroorganizmów, których zadaniem jest przyspieszenie właśnie rozkładu resztek pożniwnych, mineralizacji, ale też ograniczania rozprzestrzeniania się pozostawionych patogenów w ściernisku.
Szybka mineralizacja i humifikacja resztek pożniwnych, pozbycie się miejsca bytowania chorób to zmniejszenie presji tych chorób w kolejnych latach uprawy. Szanowni Państwo, proponujemy zastosowanie tego preparatu w dawce jeden litr na hektar na ściernisko, a żeby uzyskać optimum działania tego preparatu, pamiętajmy, że po zastosowaniu powinniśmy wymieszać wierzchnią warstwę gleby.
Zapraszamy do sieci dystrybucji PROCAM w celu zakupienia preparatu Rewital PRO Plus. Pozdrawiamy studio.